W Gliwicach, na ówczesnym terenie III Rzeszy, niewielka grupa mężczyzn w polskich mundurach atakuje i zajmuje radiostację. Nadają po polsku krótką antyniemiecką wiadomość. Jeden z mężczyzn, Franciszek Honiok, który był polskim rolnikiem, zostaje znaleziony martwy na miejscu. Nie byli to polscy agenci, lecz niemieccy esesmani w przebraniu. Akcja została ukartowana, a zwłoki uprowadzonego Honioka porzucono na miejscu. Była to jedna z całej serii prowokacji na granicy polsko-niemieckiej, które miały być dowodem polskiej agresji. Hitler szukał pretekstu, aby uzasadnić własną inwazję na Polskę. Po I wojnie światowej alianci nałożyli sankcje terytorialne na pokonane Niemcy. Powierzchnia kraju skurczyła się o prawie 70 tysięcy kilometrów kwadratowych. Niemcy utracili m.in. Gdańsk, ważny port nad Bałtykiem. Alianci ogłosili go wolnym miastem pod administracją polską. Hitler bardzo chciał odzyskać władzę nad miastem. Alianci pozwolili, żeby Polacy posiadali niewielki garnizon, aby chronić krajową flotę. 25 sierpnia 1939 roku niemiecki pancernik Schleswig-Holstein wpłynął do portu w Gdańsku. Witały go tłumy, nie znając jego prawdziwych intencji. 6 dni później okręt otworzył ogień z dział wymierzony w polski garnizon. To były pierwsze strzały II wojny światowej. Historyk Guy Walters ogląda półwysep, miejsce bitwy, która odmieniła oblicze świata.
I am standing at the beginning of the Second World War, mankind's most deadly conflict.
Tu rozpoczęła się II wojna światowa, najbardziej krwawy z konfliktów w historii.
Right at this spot is where some of the first shells of the Second World War landed.
Tutaj spadły pierwsze pociski w czasie tej wojny.
That pummeling by the Schleswig-Holstein was really, really punitive.
Ostrzał z pancernika był morderczy. Powodował wielkie zniszczenia.
It was creating devastation all around.
8 minut po zakończeniu ostrzału z okrętu zszedł oddział niemieckiej piechoty morskiej. Spodziewali się łatwego i szybkiego zwycięstwa.
What happens next is completely the opposite to what the Germans expect, because they are met by the most ferocious resistance from the Poles.
To, co stało się później, zupełnie ich zaskoczyło, bo Polacy stawili zaciekły opór. Niemieckie zdjęcia lotnicze pokazują, że Polacy potajemnie rozbudowali fortyfikacje. Oprócz koszarów zbudowali też 5 wartowni. Ich strefy ostrzału nakładały się, zmieniając fort w trudną do zdobycia fortecę. Kapitan Schleswiga-Holsteina nie miał takich informacji i jego oddziały szturmowe nie były na to przygotowane. W reakcji na krwawą porażkę kapitan postanowił wstrzymać dalsze ataki i zmiękczyć obrońców.
The captain of the Schleswig-Holstein realizes, well, the first bombardment didn't work, that marine assault didn't work, what am I going to do?
Kapitan widział, że pierwszy ostrzał nie dał rezultatu, a szturm piechoty morskiej został odparty. Cóż więcej mógł więc zrobić? Nakazał drugi ostrzał. Pociski znów spadły na polskie umocnienia, tym razem z jeszcze większą gwałtownością.
You've got massive heavy shells raining upon you, massive explosions, trees just splintering like matchsticks, huge chunks being torn out of guardhouses and fortifications.
Wielkie i ciężkie pociski eksplodowały wszędzie wokół. Drzewa łamały się jak zapałki. Wielkie kawały betonu odpadały od wartowni i fortyfikacji.
It must have been absolutely terrifying.
Coś strasznego.